Witamy w pierwszym odcinku Średzkiego Cwaniaka. Dzisiaj nie ma Matego Gabora, Siwka w ramce <laughs> zastępczo Radek Siekierzyński, Siekiera. Cześć Radek.
Inny Gabor.
Inny Gabor, tak. A gościem dzisiaj naszym jest Piotr Janusz, szwagier Mateusza, można powiedzieć, zawodnik Odry Malczyce.
Witam wszystkich.
Piotrek, witam.
Witam, witam wszystkich.
To tak na początek, Piotrek, opowiedz nam trochę swoją historię z piłką nożną, jak to się zaczęło.
Ciężko coś to powiedzieć, po prostu gdzieś tam pochodzę z małej miejscowości, z Jakubkowic. Swoją przygodę gdzieś tam zacząłem grając u świętej pamięci trenera Siekierskiego, tak, w Kostomłotach.
Siekierskiego.
Później gdzieś tam zauważyły mnie Kąty Wrocławskie. Zacząłem tam grać właśnie w juniorach młodszych w LDJ-ce. No i później gdzieś tam udało się wskoczyć do pierwszego składu do seniorów.
Trzecia liga wtedy była?
Tak, trzecia liga, dokładnie. Fajna przygoda na pewno.
Na pewno.
Do tej pory gdzieś tam fajne wspomnienia. Później gdzieś tam trochę kontuzji, problemy z kostką i wylądowałem w Polonii. Tam również kilka kontuzji i summa summarum gdzieś tam już nie mogłem grać wyżej w piłkę i no i jestem gdzie jestem, ale cieszę się, dokładnie, ale cieszę się mimo wszystko.
Wylądowałeś w Odrze w klasie B.
Fajny klubik, bardzo fajnie się tutaj czuję, fajna atmosfera. No i chyba tyle.
No i czego chcieć więcej, tak? Na tą chwilę zabawa, przyjemność i...
Dokładnie. Tak, wiadomo, że też już mam swoje lata, także cieszę się, że w ogóle mogę gdzieś tutaj.
Widać, boisko też pomaga u was, prawda?
Tak, boisko też w fajnym stanie, także
Dobra, panowie, to mamy dzisiaj 7 konkurencji. Później mamy fajne 3 pytanka do Piotrka. Na początek zaczniemy sobie od sytuacji sam na sam. Siekier do klatki, Piotrek
jedziemy.
do piłek. Jest dycha! Radek, Radek, postaraj się. Brawo, nie ma. Jest 20. Piotrek, pierwsza konkurencja 20 punktów.
Nie jest źle. Liczyłem na więcej, ale trzeba się zadowolić tym, co mamy, tak?
Liczyłeś na więcej. Dokładnie. Teraz druga konkurencja, rzut karny. Strzelałeś kiedyś karny?
Wiesz co, teraz mam taką możliwość właśnie, bo Marcin Zieliński zazwyczaj wykonuje nas rzuty karne, ale bardzo często go właśnie nie ma, więc w tym momencie gdzieś tam ja jestem na drugim miejscu i
Aha. Zdarzyło ci się kiedyś mi strzelić? Pamiętasz taki mecz, że
wiesz co, gdzieś tam wcześniej nie strzelałem tych karnych, dopiero teraz w Odrze gdzieś tam mam taką przyjemność i na razie wyszło to 2 na 2, więc zobaczymy, co będzie teraz.
2 na 2. Zobaczymy. Dzisiaj masz 3.
Trzy strzały, wyjdzie 3 na 3.
Mam nadzieję, że po dzisiejszym ćwiczeniu <laughs> dalej będę mógł...
Trener Samiec zauważy i Marcin jednak zostanie gdzieś tam drugi w tej kolejce, tak?
Dokładnie, i dalej gdzieś tam będę miał możliwość strzelania, dokładnie.
Dobra, zaczynamy.
Albo pierwszy.
Rzuty karne. Radek oczywiście do klatki. Jest dycha, jest dycha.
Pierwszy pewnie.
O, egzekutor nie daje mi szans w ogóle.
Musi bardziej postarać.
I nie ma.
Uuu, la la.
Też tylko 2 na 3.
No niestety.
No Piotrek, tego ostatniego chyba musimy wyciąć, no.
Dokładnie, musimy powtórzyć na pewno gdzieś tam.
Bo troszkę nietrafiony w bramkę to jednak trochę zaniża
Mam nadzieję, że później ci tam nadgodzimy w jakichś innych sytuacjach, tak? I w następnych konkurencjach, dokładnie.
w jakichś innych konkurencjach. Dokładnie. Trzecia konkurencja, karny w ciemno. Mamy szaliczek.
No tutaj jest taka chyba bardziej sytuacja losowa, także mam nadzieję, że się uda.
Dokładnie, bramkarz broni oczywiście w bramce. Także tutaj zawiązujemy. Przytrzymaj, jak możesz. Szalik ładny, Odra Malczyce.
Bardzo ładny.
Także
Bardzo ładny, tylko niestety nic w nim nie widać.
to jest właśnie cały tutaj ten. Zaprowadź Radek Piotra do karnego. Ja już ustawiam piłeczkę. Tutaj na rzucie karnym. Radek do bramki. Tutaj, tutaj. Schyl się teraz, tu masz, czekaj, poczekaj chwilę. Tu masz piłeczkę. To ćwiczenie za 15 punktów. Na sygnał Piotrek jest.
Spróbuję trafić w piłkę. <laughs>
Spróbujemy trafić. Broni.
Oj, niestety.
<laughs> Niestety.
Ale przynajmniej trafiona w piłkę.
Dokładnie, przynajmniej
To chyba dycha była,
Może
trafiona.
tak?
jakieś 5 punktów chociaż za to.
Dycha chyba była za trafienie w bramkę.
Za bramkę było 15, za obronę no nie ma nic, no panowie, no oczywiście.
Nie ma?
No niestety.
Dobra, Piotr.
Jedziemy dalej.
Kolejna konkurencja. Rzuty rożne.
Ostrożne.
Jak ty wyglądasz na rzutach rożnych? Z tego co wiem od chłopaków z drużyny, od siebie, to bardziej w tych rożnych stoisz w bramce, w polu karnym niż je wykonujesz, tak?
To znaczy tak, gdzieś tam próbuję zawsze, wiadomo, że wykorzystać swoją sytuację w inny sposób. Mamy gdzieś tam chłopaków od tego, którzy właśnie wykonują te rzuty rożne, a są też ludzie, wiadomo, którzy próbują strzelić gola, dokładnie.
Od tego co je wykorzystują. A spotkałeś się na meczu z tym, żeby rzut rożny wrzucać?
Na razie nie. I mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, bo gdzieś tam wolę Czekać na swoją sytuację gdzieś tam w polu karnym.
I gdzieś tam strzelać do bramki. Dobra, to przechodzimy sobie do rzutów rożnych.
Dokładnie.
Masz trzy piłeczki.
Próbujemy.
Wiesz, na czym polega zadanie. Piłkę trzeba po prostu z rzutu rożnego wkręcić do bramki.
Dokładnie, do bramki.
Za każdy wkręt piłki mamy 15 punktów, czyli do zdobycia 45. Wydaje mi się, że jest o co walczyć.
Jest to możliwe, aczkolwiek dokładnie, jest o co walczyć.
Jest o co walczyć. Zapraszamy do rzutu rożnego. Czekasz na gwizdek i jedziemy.
Nie wiem, czy lepiej by było stamtąd, ale okej.
No proszę, jest 15.
Za pierwszym razem?
Oby było tak dalej.
Nie ma, nie ma, przedobrzyłeś.
Ostatnia próba.
Tak jest, jest, jest. Kolejne 15. Piotrek w tym ćwiczeniu 30 punktów. Łącznie mamy 30, 70 punktów. Jeszcze mamy trzy ciekawe bardzo ćwiczenia, pytanka, także jeszcze dużo jest do zdobycia.
Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Do zdobycia.
Teraz chyba przed nami ulubione ulubione ogólnie chyba ćwiczenie widzów, czyli rzut karny z tak zwaną obkrętką.
Przyznam szczerze, nie ćwiczyłem tego nigdy, także pierwszy raz mam okazję, żeby to ćwiczenie zrobić, ale
15 razy. Z tego, co gdzieś tam dało się zauważyć w telewizji, to
aż 15.
różnie to wyglądało. Widzę, tam blisko mamy
Kubeł, <laughs> chcesz to powiedzieć?
kosz, który <laughs> może się przydać. Mam nadzieję, że nie.
Muszę dzisiaj jeszcze zagrać mecz, także wiesz, mam nadzieję, <laughs> tak mam nadzieję, że nie będzie tak źle.
Dzisiaj jeszcze masz mecz, także miejmy nadzieję, że nie będzie to miało dużego wpływu na zdrowie. Dobra, Piotruś, to jedziemy.
Adam, może 10, bo w ostatnim odcinku właśnie było 10, więc...
Było 10 i stwierdziliśmy, że to jest za mało.
Porównaj sobie kategorie wagowe twoją i prezesa Zielonych Rakoszyc.
I prezesa Rakoszy. I tutaj też
Ale myślę, że i tak po tym odcinku znowu będzie 10. <laughs>
<laughs> zobaczymy. Jedziemy, Radek do klatki. Jest piłeczka. Czekasz na sygnał. 15 razy, Piotrek. W jak najszybszym tempie.
Muszę okrążyć piłkę, tak?
Tak, na sygnał.
Z dotknięciem cały czas.
Raz, dwa, trzy, cztery. Szybciej, szybciej.
5.
5, 6, 7,
Bo na dzisiaj się zatrzymamy.
8, szybciej, szybciej, 9, 10, jeszcze, jeszcze, 11, 12, już dochodzisz, 13,
Da radę!
Jak ja nic nie widzę.
Ciekawe, czy do bramki dojdzie do piłki.
14, 15, jedziemy do piły!
Wow.
Szybko!
Do piły!
Jedziesz! Wow!
Tak jest, bramka!
Ale...
20 punktów, Piotrek, na twoim koncie.
Adam, daj mi chwilę.
Jasne, luzik teraz.
Nie no, trzeba wstać, bo jest zimno.
Spokojnie, spokojnie. Patrz, czy wszystko widzisz.
O.
Oddech wyregulowany. Także jest ok.
Mamy tylko nadzieję...
Bardzo, bardzo fajne przeżycie.
Mamy nadzieję tylko, żebyśmy nie dostali reprymendy od trenera Samca, którego z tego miejsca też pozdrawiamy.
Żebym nie był pierwszym i ostatnim zawodnikiem, który nagrywa dzisiaj ten program w Odrze, tak?
Nie no, aż tak, że nie będzie, Piotrek. No, mówiłeś, robisz to pierwszy raz. Jak wszystko robisz tak, jak pierwszy raz, jak strzelasz karne z okrętą, no to szacunek. Dobra, zanim sobie przejdziemy do kolejnych ćwiczeń, a została nam jeszcze żonglereczka oczywiście. No i została nam połóweczka, tak?
O!
W której połóweczce gustujesz? Czy bardziej w szatni, czy bardziej na boisku?
Myślę, że bardziej chyba w szatni, ale spróbujemy tej drugiej dzisiaj.
Ale spróbujemy. Na boisku chyba gdzieś tam nie praktykowałeś jeszcze.
Dokładnie, nie praktykowałem.
Tak? No, także dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Pierwszy raz była, dokładnie, pierwszy raz była obkrętka.
Zawsze musi kiedyś być. A był taki sam pierwszy raz jak okrętka, tak?
Dokładnie. Trzy pytanka teraz mamy takie na temat oczywiście twojego klubu.
Muszę złapać jeszcze chwilę oddechu.
Dobrze, jeszcze sobie poddychać.
<laughs> Nie no, jedziemy z tym.
Jedziemy. Piotrek, pierwsze pytanie. Na którym miejscu sezon w okręgówce zakończyła Odra? 15, 18 czy 16?
Ciężkie pytanie, powiem Ci szczerze, bo gdzieś tam bardziej śledzę wyniki z tego sezonu, a niekoniecznie z Ligi Okręgowej. Ale myślę, że gdzieś to było miejsce chyba 15.
0 punktów. To było miejsce 16.
Uuu.
Dużo się nie pomyliłeś, ale to było miejsce 16.
No ale jednak pomyłka, tak?
Dokładnie. Tutaj punktów nie mamy. Drugie pytanie, teoretycznie wydaje się łatwiejsze. W której grupie B klasy legnickiej gra Odra? Trzeciej, pierwszej czy czwartej?
Czwarte.
Czwartej, tak jest. Tutaj mamy 10 punktów. No i ostatnie pytanie. Ile drużyn powiatu średzkiego liczy wasza grupa B klasy czwarte?
Miały być tylko proste pytania. <laughs>
6, 8 czy 5?
To będzie też strzał. Myślę, że 6.
0 punktów. Tutaj jest 8.
Najłatwiejsza konkurencja, ale
Czyli wydaje się najbardziej prosta, bo nie fizyczna, a jak widzimy, z trzech pytań dostajesz 10 punktów.
nie do końca taka jest. No trudno.
Dopisujemy do Twojego konta. A teraz przejdziemy sobie do żonglereczki, czyli ilość wykonanych żonglerek robimy tylko prawą nogą i tylko stopą. Nie ma kolanka, nie ma główki.
To jakaś zmiana, tak?
Skupiamy się tylko na tym. Jest piłeczka. Radek może liczyć i
Co 10 będę liczył.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7.
A do ilu jedziemy?
Do oporu.
O kur...
30.
O.
O, 33.
33.
Piotrek. Robiłeś kiedyś w ogóle żonglerki? Jak to u Ciebie wyglądało w tym temacie?
Wiesz co, no dawno gdzieś nie robiłem tych żonglerek, przyznam szczerze. Nie miałem takiej potrzeby. Gdzieś tam wiadomo, że jak robię te żonglerki, to gdzieś tam prawą, lewą nogą. A samą prawą, jak widać, jest duży kłopot.
Jesteś prawonożny, tak?
Tak, jestem prawonożny.
Dobra, Piotrek, ile strzeliłeś bramek w tym sezonie?
To kolejne pytanie za punkty, czy...
Znaczy, no ja tu mam takie jeszcze fajne pytanie jedno poza konkursem, ale na początku chciałbym się zapytać, ile strzeliłeś bramek?
Wiesz co, do tego momentu wydaje mi się, że to gdzieś będzie około 13-14 trafień.
13-14 trafień.
Tak, mieliśmy gdzieś tam, wiadomo, że jakąś tam pauzę, jakiś walkover, także myślę, że to nie jest taki zły wynik, tak?
Ale jest tych... Nie no, jeżeli było rozegrane chwilę, 7 kolejek,
7 właśnie w tym właśnie mówię, że jeszcze właśnie mieliśmy pauzę. Jakiś tam walkover, więc naprawdę graliśmy chyba 5 meczy.
także tych bramek jest sporo, prawda?
No tak, gdzieś tam wcześniej w poprzednich sezonach występowałem gdzieś tam w środku pomocy, bardziej jako defensywny pomocnik. Ten sezon tak naprawdę to jest jakiś tam pierwszy sezon, w którym gdzieś tam mogę zagrać z przodu. No i myślę, że gdzieś tam jako tako fajnie to wychodzi.
Jak szybko obliczyłem, 2,6 bramek na mecz.
I wszystko, tak?
Po co kalkulator?
Po co kalkulator? Mamy Radka. Dobra, ostatnia już chyba konkurencja. Piotruś, zapraszamy na połóweczkę. Radek może stanąć w bramce i dokładnie patrzeć, czy piłka przekroczy.
<laughs> Chyba najcięższa konkurencja, ale zobaczymy.
Ewentualnie możemy zrobić tak, że z ziemi, jak jest ciężko kopnąć, to po prostu z ręki, tak? Z ręki.
No myślę, że chyba nie będziemy kombinować i spróbujemy normalnie, żeby było sprawiedliwie, tak?
No, 3 piłeczki na środku, reszta piłeczek na bok.
Względem innych chłopaków.
I są tam piłeczki. Patrzymy, czy przekroczy.
No nic, mam nadzieję, że dokopię.
Nie ma, nie ma.
Była w powietrzu, widziałem.
A przed się odbiło.
Dobra, za to możemy dać 5 punktów. Warunki są ciężkie, piłki są twarde.
Miało być 10 po ziemi, a w powietrzu 20.
No, 10 miało być za trafienie bez odbicia, tutaj po odbiciu.
O! Nie. No niestety.
Piotruś, dojechaliśmy do końca, można powiedzieć, naszego dzisiejszego konkursu. Takie pytanie właśnie, to co miałem gdzieś tam poza konkursem do Ciebie.
Mhm.
Co denerwuje Ciebie najbardziej na boisku? I tutaj mam trzy odpowiedzi. Krystian Kapron dyskutujący z sędziami, to jest A. Marcin Zieliński strzelający bramki, to jest B. Kopanie rywali po kostkach, czyli jak cię gdzieś tam kopią.
Wiesz co, no bardzo fajne pytanie, <laughs> powiem Ci szczerze. Muszę przyznać, że gdzieś tam z Marcinem Zielińskim mamy taki wewnętrzny zakład, kto strzeli więcej goli.
Słyszałem właśnie.
Aczkolwiek wiadomo, gdzieś to Marcin nie występuje w każdym meczu, więc wiadomo, że ma łatwiej. Oczywiście żart, to gdzieś tam...
Tutaj możemy sobie policzyć średnią z odbytych meczów i z rozegranych meczów.
Nie, oczywiście to jest taki żart, gdzieś tam śmiejemy się z tego, wiadomo, że to nie jest na poważnie.
I, znaczy, no tak, no. Jakaś rywalizacja.
Jeśli chodzi o Krystiana Kapronia, to rzeczywiście czasami Krystian ma za dużo do powiedzenia, że tak powiem, ale myślę, że Krystian jest takim dobrym obrońcą, że gdzieś tam nie każdy tam gdzieś odbiera jego tego słowa jako gdzieś tam złe. Także myślę, że chyba ostatnia odpowiedź, czyli kopanie po kostkach.
Czyli dyplomatycznie, bez narażania się kolegom w szatni.
Dokładnie, gdzieś jestem w takim wieku i myślę, że B-klasa to jest taki poziom, gdzie każdy z nas chce po prostu sobie pobiegać, pograć na spokojnie. Wiadomo, że wynik też jest najważniejszy, ale myślę, że najważniejsze oprócz wyniku na drugim miejscu to jest zdrowie nasze i gdzieś tam przyjemność z tej gry dokładnie.
Oczywiście. I przyjemność, tak? I przyjemność. Dobra, Piotrek, powiedz, jak to zadziałało na klub, ta wasza degradacja? Spadliście tam o dwie ligi, w okręgówce wiadomo, tej motywacji było więcej, tego zaangażowania, ten poziom w ogóle sportowy i organizacyjny w większości klubów był na pewno na dużo wyższym poziomie. No a teraz gracie tutaj, gdzie gracie, jak to u was wygląda?
No wiadomo, musimy się pogodzić z tym, co jest, ale gdzieś tam postanowiliśmy sobie właśnie, że zostajemy taką ekipą, można powiedzieć, jak graliśmy w okręgówce, pomijając tam kilka ważnych chłopaków, które odeszli z klubu. No ale myślę, że gdzieś tam mimo wszystko próbujemy dać wszystko z siebie i gdzieś tam podejść do tego profesjonalnie. No i co mam więcej powiedzieć, no.
No zdecydowanie celujecie gdzieś tam, żeby wrócić do minimum A klasy, tak?
Wiadomo, dokładnie, naszym celem jest tam gdzieś awans, aczkolwiek no wiemy, że nie do końca jest to takie proste, jak się wydaje, bo gdzieś tam są tutaj dwie, trzy fajne drużyny, z którymi można fajnie porywalizować, aczkolwiek no nie wyobrażamy sobie tego awansu, że nie będzie tego awansu, dokładnie.
No. Tego, żeby nie będzie tego awansu. A jeszcze takie pytanie będę miał z tych trudniejszych może troszkę, żeby nie było za łatwo.
Myślałem, że to wszystkie były trudne, że w końcu będą jakieś łatwiejsze.
Może ty wiesz, może nie wiesz, nie wiem. Co skłoniło was, żeby zmienić grupę wrocławską na grupę legnicką? Strefę, przepraszam, strefę wrocławską na...
Wiesz co, wydaje mi się, nie rozmawialiśmy w sumie z żadnymi tam trenerami, ani prezesami lub innymi działaczami na ten temat, ale wydaje mi się, że ten poziom wrocławskiej A-klasy, czy tam B-klasy, czy nawet okręgówki jest dużo wyższy dziś niż w grupie legnickiej, aczkolwiek jak widać nie do końca jest tak prosto.
No, do tego też właśnie zmierzało moje pytanie, żebyś był osobą, która to też określi.
Ale myślę, że gdzieś tam, myślę właśnie, że tym celem było jednak gdzieś tam zrobić szybki awans do tej A-klasy, ponieważ gdzieś tam myśleliśmy, że ta grupa jednak będzie troszkę słabsza, tak? Niż wrocławska.
A jednak boisko pokazuje, że nie jest,
Boisko właśnie brutalnie, że tak powiem, nas weryfikuje, mimo tego, że gdzieś tam fajnie, że dostaliśmy ten ostatni walkover, to myślę, że widać, że nie będzie tak łatwo.
że nie będzie tak łatwo. Dzisiaj kolejny mecz, dokładnie za godzinę i 45 minut.
Dzisiaj kolejny mecz dokładnie.
Miejmy
Kolejny niełatwy rywal, wiadomo, też rezerwy.
czwartej ligi. Miejmy nadzieję, że tutaj wszystko ok będzie ze zdrowiem, że trener gdzieś tam nie będzie miał pretensji.
Dokładnie. To chyba najważniejsze, myślę, że gdzieś tam wynik mimo wszystko jest sprawą drużynną, ale myślę, że zdrowie właśnie na pierwszym miejscu.
Dokładnie. No i myślę, że możemy pomału kończyć ten nasz odcinek dzisiejszy.
Bardzo miło mi dzisiaj było gościć w waszym programie. Mam nadzieję, że właśnie zachęcam wszystkich oczywiście do oglądania i mam nadzieję, że gdzieś tam będą kolejne odcinki.
Oczywiście staramy się jakoś to rozkręcić.
I oczywiście namawiam wszystkich do brania udziału, bo gdzieś tam naprawdę mimo tego, że gdzieś tam wynik dzisiejszy mój może nie jest jakiś tam rewelacyjny, to myślę, że mimo wszystko i tak się fajnie dzisiaj bawiliśmy.
No oczywiście, to gdzieś na tym najbardziej nam zależy, tak, żeby
No dokładnie, po to kręcimy właśnie te odcinki, gdzieś tam wiadomo, żeby zdobyć jak największą ilość punktów, ale też żeby właśnie się świetnie bawić, tak jak dzisiaj.
rywalizacja, można powiedzieć, nabierze rumieńców po kilku odcinkach.
<laughs> Dokładnie.
Podejrzewam, że później będą telefony, na przykład twój, że Adam, kręcimy jeszcze raz, bo się muszę poprawić.
Powtarzamy. Kasujemy pierwszy odcinek i nagrywamy drugi raz, tak?
A dzisiaj naprawdę miło nam było. Gościliśmy na fajnym obiekcie w Malczycach. No Gabor trochę, Neuer, Mateusz dzisiaj dał plamę, ale Siekier dzisiaj zastąpił go, myślę, godnie, nie w swoich ciuchach, wszystko za małe, za krótkie, ale
Napsuł mi krwi. <laughs>
Ale znam przynajmniej to boisko, do którego no, przyjemność z gry była niesamowita na tym boisku.
dokładnie. I tutaj no jak popatrzymy na murawę, to
Miękko.
Aż chce się grać, tak?
musi być przyjemność i
To tu greenkeeper pewnie z ksywy znany jako kanapka chodzi i wyrywa chwasty każdego dnia. Nie widać rzeczywiście.
dokładnie. Na tym to wszystko polega. A na dzisiaj można powiedzieć, Radek, chodź tutaj. Pierwszy odcinek, pierwszy za nami. Miejmy nadzieję, że będą kolejne, że będzie ich więcej i że będzie łatwiej, przyjemniej i nie będzie tak sztywno. Do zobaczenia.
No ja tam tutaj od całej drużyny Odry Malczyce chciałem Ci podarować koszulkę, w której robiliśmy historyczny awans do klasy okręgowej.
No, szacunek.
Na pewno przyda się na jakiś fajny, szczytny cel. No i druga koszulka od kibica Tomka.
Pawła Wojciechowskiego z oryginalnym podpisem.
Wow.
Myślę, że naprawdę bardzo fajny prezent i również przyda się na bardzo jakiś tam fajny szczytny cel.
Na jakąś licytację super. No, wypada nam bardzo podziękować, tak, za tak miły prezent. Na pewno będziemy chcieli spożytkować to w ten sposób, żeby trafiła do jakiegoś kolekcjonera, może jakiegoś miłośnika Odry Malczyce, a przekazane środki oczywiście przekażemy gdzieś charytatywnie, chociaż takimi małymi, myślę, rzeczami też możemy gdzieś tam wspierać potrzebujących i to też jest ważne i myślę, że tą cegiełkę dołożymy tutaj wszyscy my, którzy gdzieś tam organizujemy właśnie takie nagrania, czy się spotykamy, mimo że gdzieś tam może mało się znamy i się mało mijamy w życiu prywatnym, to jednak ta piłkarska rodzina gdzieś tam nas musi, powinna łączyć i razem gdzieś tam powinniśmy stworzyć coś fajnego na naszej ziemi, żeby było przyjemniej, tak?
Wiadomo, bardzo fajny pomysł. Dokładnie tak.
Żeby było lepiej, żeby tak jak teraz mamy, możemy sobie coś pooglądać, możemy sobie coś ponagrywać, za chwilę przyjdzie mecz ligowy, a na koniec, jeżeli jeszcze uda nam się pomóc potrzebującym dzięki takim prezentom, to wydaje mi się, że to wszystko będzie miało sens i na tym to wszystko powinno polegać.
Dokładnie.
A na dzisiaj żegnają się z Państwem Adam i
Piotr.
Radek.
Radek. Do zobaczenia.
No.
Dobra.
Już kurwa nie rób ze mnie kurwa idioty, kurwa. <clears throat> Ale ty do stóp też?
Nie, nie, do pasa.
Cały czas no pasa, cały
No dobra.
Możesz bliżej podejść, tak żeby nam było chociaż głowę widać.
czas tam nagrywa jakby co.
Dobra, widać, kurwa. Spierdalajcie, dawać, kurwa, bo nie ma czas.
Tylko nic nie mów, Tomek, dobra?
No.
Bo tego już nie będzie można wyciąć.